Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale i dzisiaj omówimy sobie kolejną aplikację na Telegramie i już nie klikacza, a grę e-football Manager. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania. No i nie zapominajcie oczywiście standardowo, zanim przejdziemy do tego materiału, zostawić łapkę w górę, komentarz pod tym wideo oraz subskrypcję. Także lecimy. Dobra, także jak widzicie, jesteśmy już na ekranie tej aplikacji, jesteśmy już zalogowani i mamy tutaj trzy statystyki. Mamy E F M P, mamy E F M, mamy ton Balance. Mamy trzy balanse oraz coś takiego jak Investment Rewards, to ja sobie potwierdzam. No i tutaj mamy ranking pod airdropa. No więc I F M P, czyli te pointy, są tutaj stricte przygotowane właśnie pod airdrop i możemy je farmić w tej chwili z zakładki Investments na dole. Widzicie, teraz mamy nawet podzielone. Jest Game, My Team i airdrop, więc ta trzecia zakładka mamy Tasks, Investments, ale airdropu nie będziemy omawiać, ponieważ już było. Możecie sobie dalej robić taski i te karty inwestycyjne, aby zdobywać E F M P pod przyszły airdrop tokena tutaj E F M. No właśnie, co do tokena E F M, możemy już zdobywać balans za granie i mamy friendly mecze, które już są od jakiegoś czasu oraz ostatnio na dniach dodali ranked mecze, które ja też sobie tutaj rozgrywałem. No i zdobyłem dwadzieścia sześć przecinek osiemdziesiąt sześć E F M balance. No oczywiście tak pół wygranych, pół przegranych, bo nie kupowałem jeszcze żadnych dodatkowych kart, aczkolwiek zamierzam to zrobić w późniejszym etapie tego odcinka. Przejdźmy jednak na samym początku do samej rozgrywki. W tym celu klikamy u góry z lewej strony te cztery kreseczki. No i mamy tutaj Play Match. Klikamy sobie Play Match i mamy do wyboru Ranked Match, Friendly Match, no i w przyszłości jeszcze League Match. Więc do tej pory mieliśmy Friendly Match, teraz weszły rankingowe mecze, także jak sobie wybierzemy rankingowy mecz, zobaczymy, czy nas z kimś tutaj sparuje. Poczekamy chwilę. Można też grać mecze będąc offline, ale do tej opcji za chwilę tutaj przejdziemy. Poczekamy chwilę jeszcze, zobaczymy, czy tutaj znajdzie nam godnego rywala. No i mam nadzieję, że na wideo pokazowym tutaj wygram. Yakuza sześćdziesiąt dziewięć i możemy sobie podejrzeć właśnie przeciwnika, jaką ma formację, Total Chemistry. No i mamy, moi drodzy, już rozgrywkę meczową. Na dole jest opis z wszystkich akcji, które się tutaj wykonują, tak? E, tutaj mamy shots, shots on target, corners, fouls, yellow cards, red cards, tak? No możemy sobie podejrzeć skład przeciwnika i mamy maniacy biznesu, czyli to ja, to jest ja jestem po lewej, tak? Moi przeciwnicy, moi gracze są po lewej, a przeciwnik jest po prawej. No i on ma już żółtą kartkę, widzicie? I na dole mamy też ławkę rezerwowych. Możemy też zmienić taktykę w trakcie meczu i w taktyk mamy też pause match. Możemy go zapauzować i wtedy dokonać sobie wymian. Nie testowałem jeszcze opcji pauzy. Wiem, że jak z kimś grałem i akurat kogoś mi wylosowało online, to ktoś zrobił pauzę, ja nie wiedziałem, o co chodzi, myślałem, że mi się aplikacja zadziała, <laughs> więc no, ale można zrobić sobie pauzę chwilową i coś sobie wtedy przestawić. Cały mecz bez pauzy, z tego co tak mniej więcej patrzyłem, trwa około pięciu minut, więc jest dość ciekawe. Nawet jak sobie teraz klikamy Reload Page, dalej mamy tą aplikację właśnie w tym meczu. No i jest już jeden jeden. Zobaczymy sobie później wynik, aczkolwiek w międzyczasie jeszcze przejdziemy do tego, jak sobie tutaj ustawić tak, aby nasz team grał też offline i zdobywał jakieś punkty. No i w season mamy oczywiście tutaj ranking. Jak widzicie, ja mam siedem tysięcy dwieście czterdzieści dwa, jeśli chodzi o ranking tutaj wszystkich profili, więc nie jest źle, bo zobaczcie, jesteśmy już tutaj, maniacy biznesu. No i zobaczmy to ustawienie teamu online. To jest manage i tu chyba będzie tactic. Zaraz zobaczymy. Tactic, tactic i na dole. I tak, na samym dole mamy Manage Team Options, mamy Can Play While Offline. No i też tutaj mamy ustawienie menu Fitness Level. Także tutaj też można coś ustawić. Jeszcze nie wiem, o co chodzi z tym fitness level za bardzo. Podejrzewam, że po prostu o kondycję zawodników. Kiedy zejdzie im ta kondycja poniżej osiemdziesięciu, to nie będą tutaj rozgrywali. Dobra, przejdźmy jeszcze do meczu. Zobaczmy, jaki wynik. Jest pierwsza połowa za nami. Jest w tej chwili jeden do jednego. Także, moi drodzy, zobaczymy, kto wygra. A w międzyczasie możemy sobie przejść jeszcze do Team Upgrade Packs i zobaczyć, jak wyglądają te paczki. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć rodzajów paczek w tej chwili. Za pół ton, półtora, dwa, dwa, trzy i trzy i pół tona te paczki. Najtańsze są za pół tona, więc ja sobie kilka tych prawdopodobnie najtańszych tutaj kupię i zobaczę po prostu, jacy zawodnicy mi się wylosują. Także najpierw tylko poczekamy na dokończenie tego meczu. Także, moi drodzy, ja słapnę Wam do końca meczu, a dla Was to będzie zaledwie sekunda. Dobra, moi drodzy, widzicie, było dwa jeden, wynik tutaj na ekranie się pojawił, w tej chwili zniknął, możemy sobie go sprawdzić w historii. Jednak teraz przejdziemy jeszcze do Team Upgrade Packs i sobie kupię te paczki startowe. I s-, aha, okej, tak, błędny balans, więc lecimy do My Dashboard, czyli tej zakładki u samej góry i trzeba te tony tutaj dodać. Ok, ja mam już wallet connected, mam tutaj portfel połączony, to Wam też pokazywałem wcześniej, jak się to kiedyś pokazało, więc klikam sobie teraz Add Ton. O, ok, tutaj jest pięć, dziesięć, o, jest custom na dole, dobra. Więc, y, klikam sobie custom, wpłacimy sobie dwa i pół tona na to, żeby, e, tutaj kupić pięć kart. E, generate payment link, ok, open up.
Ok. No dobra, i Tonkeepera mi od razu otworzyło, także elegancko. I moi drodzy, mamy tutaj Confirm and Send dwa i pół tona, dobra. Także kupujemy sobie za dwa i pół tona. To jest niecałe czternaście dolarów. I z tego będzie tutaj trzy, pięć kart, tak. Także lecimy teraz do Telegrama z powrotem. Poczekamy chwilkę i za chwilę powinno się nam to wszystko pojawić na balansie, jak tylko ta transakcja na Tonkeeperze przejdzie. Ok, odświeżyłem aplikację i mamy już dwa i pół tona na balansie. No i moi drodzy, też mamy więcej I F M, ponieważ mecz rankingowy został przeze mnie wygrany. Oczywiście za przegrane zauważyłem, że też wpada, aczkolwiek dużo, dużo mniej. Za wygrane tutaj fajnie wpadają te tokeny na balans. Dobra, także lecimy teraz do Team Upgrade Packs. Kupujemy sobie paczkę. O, mamy, e, zdrapywanie, dobra. O, no i przeleciało mi trochę na dół. Ok, trzeba trochę ponad połowę zdrapać. Dobra, congratulations on your purchase. Mm, dobra, ale kupuję drugą i zobaczymy, czy mogę kupić trzecią bez zmazywania. Kupiłem, dobra. Czwartą i piątą. E, ok, chyba wszystkie paczki kupione. Zaraz zobaczymy, e, czy wszystko mi pobrało z dashboardu. Tak, jest wszystko, dwa i pół tona tutaj zostało wzięte. To teraz, moi drodzy, lecimy sobie do Manage, zobaczymy sobie w Players, jakich mamy tutaj piłkarzy. O, i kurde, fajna karta mi się wylosowała z tego co widzę, bo siedemdziesiąt overallu L M, trzydzieści osiem S T, trzydzieści siedem R M, trzydzieści sześć C D M i trzydzieści dwa R W B, dwa, cztery, pięć kart. Tak, także jedna fajna karta mi się tutaj trafiła i widzę, że mam wózek przy tych kartach od razu, czyli potencjalnie mogę je od razu wystawić na market. Przy tych darmowych kartach, które otrzymujecie na samym początku, jak widzicie, tej, tej opcji tutaj nie ma. E, dobra, to klikniemy sobie i OK, mamy tutaj I F M, pięć procent fee i mamy ton dziesięć procent fee. Johan Boyer, OK, price, e, wystawmy sobie za pięć ton, <laughs> to by się zwróciło. Mm, dobra, kliknijmy sell. Player card listed for sale successful. Ok, moi drodzy. Także zobaczymy, czy się ta karta też tutaj sprzeda. Jak widzicie, jest ten zawodnik wylistowany. E, jak się nie sprzeda do jutra, to ja sobie go i tak podmienię w drużynach, to zawsze więcej I F M tutaj wpadnie na balans, bo drużyna będzie lepsza. Także moi drodzy, to wszystko z mojej strony. Jak widzicie, gierka już śmiga, są rankedy, można zdobywać ich token. Nie wiadomo, kiedy na razie będzie tutaj wylistowany. Czekamy na dalsze informacje, aczkolwiek ładnie się nam tutaj rozwija w wersji takiej przyjemnej na telefon. Także to wszystko w dzisiejszym wideo. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!